Na tę szczytóweczkę. Kolejny raz, to już jest dzisiaj czwarte branie. Czwarty raz to jest branie na przynętę i proszę, i mamy kolejnego ładnego szczupła. On sobie płynie.
Kurwa, to jest pstrąg.
Żartujesz.
To jest pstrąg.
O kurwa, pstrąg. Przepraszam. Słuchajcie, to jest przynęta nawet na pstrągi, <laughs> kurwa, za Marcina minę. No coś niesamowitego, proszę państwa. Tego jeszcze nie grali. Ha. No ładnie. Spójrzmy to. Spójrzmy teraz mistrza w akcji. Spójrzmy mistrza w akcji. Jaki bananik. <laughs> Jest dobrze. No ładnie błyska.
A się śmiałem z podbieraka. Po co nam podbierak?
Waleczny? Ojej, ty duże to jest.
No.
No może pstrąga to sobie weźmiemy. <laughs> Ty duże to jest. Proszę państwa, to jest pstrąg tęczowy.
Ale się teraz zepnie.
Może go dawaj tym, może siłowo podajemy.
Nie, wiesz co, w podbierak go wprowadzę.